<laughs> Nie mogę. Niam, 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 niam. Hej, tomaszy, dzisiaj jest odcinek pełen wyzwań. Będę rywalizował z moim tatą i z bratem. A przypominam wam o konkursie w Smyku. I mamy zbyt super zabawkę. Jeżeli chcecie się zgłosić na konkurs, to link macie w opisie. A więc tam jest wygrana, czyli z rodziną jechać do Laponii.
Z rodziną.
Z rodziną. A ten sterowany samochodzik otworzy z tatą. Otworzę go teraz, ale sam.
Ze mną.
Nie mogę się doczekać, jak to tworzę. Ojejku.
Ale fajne. Oj, no, wiem, jak się chyba ten steruje.
Pierwsze nasze wyzwanie to będzie przejść przez tunel i dookoła na sekundę. Oczywiście tutaj będziemy musieli się czołgać. A więc Miłosz, powodzenia.
Let's do this.
Ja pierwszy.
Trzy, trzy, cztery, tak. Raz, dwa, trzy, osiem, dziewięć, dziesięć, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia
Koniec.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery sekundy.
cztery.
trzy, dwa, jeden, start. jeden, dwa,
Trzy, cztery, pięć,
Co?
siedem, osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia.
Już, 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 już.
dwadzieścia.
A teraz tata.
Dawaj.
Start!
Trzy, dwa, <laughs> trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden, start!
Nie było sta... A, dobra.
Ty liczysz?
Nie.
Naprawdę.
Dziesięć.
osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia.
Jest!
Dziewiętnaście. Było dwadzieścia.
dziewiętnaście było.
Znaczy, nie wiem, nie wiem, nie wiem, bo ja nie liczyłem.
Czyli wygrałem. dziewiętnaście.
Bo ja nie liczyłem.
Albo mniej nawet, albo mniej.
dziewiętnaście.
Niespodziewanie tą konkurencję wygrał tata. Widziałeś o tym? To jest urządzenie wariackie. I nie do przebicia. Nie ma innej zabawki, która tak wariuje. Ej! A, bo ja wziąłem tytuł. Też czas na lody, ja kupiłem truskawkę i cookies, a cookies to ciasteczko.
A ja kupiłem mango, marakuja i...
To był takwas i cookies.
Pokryw. Czyli ciasteczko.
A tata? A tata co dostał?
Mascarpone z porzeczką i czekolada.
I czekoladę. To jest fajne, tylko ja nie pamiętam, o co w tym chodziło. Chyba że język się pociągało? Jesteśmy właśnie w Smyku, oglądamy tutaj zabawki, mniej więcej taką, ale przypominam, że w link macie,
<laughs> It's a prank, bro.
że link macie w opisie. Konkurs, to jest bardzo ważne. Zobaczcie, tutaj są różne kolory, ale też różne figurki, tak? Zobaczcie, tu jest ten sam kolor, ale inna jakby figurka, co nie? Zobaczcie, ale są bardzo fajne. Ogólnie zapraszam do kupowania, dopóki jest w przecenie, ale nawet bez przeceny i tak jest supcio. Bardzo to jest super. Kupiłem sobie przed chwilą etui do telefonu. Koralowy kolor. Możecie mnie hejtować, eee, damski kolor, ale jest bardzo ładny. Gdy jest widno, to ładnie to wygląda. A teraz zobaczymy, jak samochód się porusza na kostce, czyli na tym. Słuchajcie, jeżeli te dwa się naciśnie, to jedzie się do przodu, a tutaj po prostu wiecie, tak. Teraz taki krótki challenge. Samochód będzie musiał się zatrzymać na tym światełko. Dobra. A! A! O nie, nie to światełko. Teraz tata.
Ej, czekaj, czekaj. Czekaj. Ej no. To jest... <laughs> To nie jest do challenge, tylko bardziej do... O, patrz, zobacz. On nie może złapać, zobacz. Nie ma... I goń go, goń go! Teraz zmieniliśmy troszeczkę warunki challenge'u i dla mnie jest śmieszne, bo on nie może, on nie może, <laughs> bo zobacz.
Ha! Mam cię!
Goń go!
Jeszcze cię dorwę!
No, no tak, dorwij go, dorwij go. Dawaj.
Jest!
Gratuluję. W końcu, w końcu mu się udało, ależ... Fajniejsza jest zabawa nie challenge, tylko właśnie takie szukanie, uciekanie, bo, bo ten samochodzik po prostu wariuje. Wariuje, jak szalony, jak szalony dosłownie.
Słuchajcie, całe moje życie spędziłem w tym pokoju. No po prostu to spałem, miałem pokój z Miłoszem, ale teraz jest rok dwa tysiące dziewiętnasty rok, dziesięć lat i czas, żebym miał osobny pokój. Już w tym tygodniu praktycznie, albo za dwa tygodnie, ale będzie ten pokój. Ja chyba zamknę. Ta sypialnia, gdzie moi rodzice tutaj przemieni się na mój pokój. Tutaj będzie kompletnie inny kolor, bo ja będę miał niebieski, może taki turkusowy albo błękitny, ale na pewno będę miał biały i na pewno niebieski. I nie będzie zielonego, fioletowego, tylko będzie niebieski, bo jak wiecie, niebieski to mój ulubiony kolor. Ponieważ jest tu miejsce, to zrobimy challenge. Za to, że mam tutaj dużo miejsca, bardzo dużo miejsca, to zrobimy z Miłoszem krótki challenge odnośnie piłki, bo jak widzicie, ostatnio się bardzo przykładam do siatkówki.
Wow.
Nie liczę.
Co?
Nie liczę! Kto mi liczy?
Chyba nikt.
Liczyłeś?
Nie.
Pierwszy challenge będzie polegał na tym, że możemy mieć zgięte kolana, nie ma, ale nie możemy, wiecie, chodzić, czyli chodzi o to, że nie możemy odrywać nóg, znaczy stopy, ale musimy odbijać takie coś.
Już oderwałem, już oderwałem.
No wiem.
Start.
Bolą mnie ręce.
Ej, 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 przesunąłeś stopę.
Nie. A, brawo!
Ile było?
No, dużo, nie wiem ile. A,
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt pięć.
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć? Wow. No, to chyba...
Jak to trudne? Jak to?
Chyba się nie uda pobić.
Chyba nie.
Start.
A mogę od, odrywać?
Nie, nie może odrywać.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Go! Ej, tata, ty odrywasz pięty. Tata robi tak.
Więcej mam już?
No.
Od ciebie?
Już masz osiemdziesiąt.
Tak.
dziewięćdziesiąt.
Nie no, tata, to oszukiwałeś.
Ja! Czekaj!
sto.
O!
O, jest!
No nie, ty robiłeś takie coś.
A, mo, a, mo, a, a, a mogę to jeszcze raz?
Jest!
Tata, tata,
Nie.
Daj, mogę...
ty robiłeś takie coś. Tak, tak.
No podnosiłem stopę.
Dawaj, da, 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 dawaj ostatni raz.
Mogłem podnosić lekko stopę.
Co? Mogę teraz ja? Dawaj, ja, teraz
Ale wstrzymałem stopę.
To najwięcej zrobię tych, że można się ruszać.
rewanż. Nie, ale teraz rewanż. Dawaj teraz rewanż.
Nie!
To już na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, to koniecznie subskrypcję dajcie. Koniecznie dajcie, dajcie, dajcie. Tutaj właśnie wyświetla wam się subskrybuj. A tak naprawdę jest na dole. Zostawcie łapkę w górę i dzwoneczek. O, i właśnie takie wyzwania są super, bo mój tak naprawdę rekord tych odbić z nogami, no to jest pięćdziesiąt cztery.